Konfederacja zapowiada niskie i proste podatki, a Sławomir Mentzen przygotował nawet swoje ustawy w tej sprawie. I widziałem je. Wiecie, dlaczego one są takie krótkie? Bo zastosowano tam prostą, ale niebezpieczną sztuczkę. Wiele spraw, które dziś regulowanych jest ustawami, będą regulowane rozporządzeniami ministra finansów. I w ten sposób te ustawy się nagle stają krótkie. Tylko wiecie, co to oznacza? To oznacza jeszcze więcej chaosu. Dziś zmiana prawa podatkowego wymaga zmiany ustawy. Projekt musi przejść przez Sejm, Senat i prezydenta. Do zmiany rozporządzenia potrzebna jest jedynie decyzja jednego człowieka, ministra finansów. Ale to oznacza, że podatki będą jeszcze bardziej nieprzewidywalne, bo w każdej chwili mogą być zmienione. Sławomir Mentzen chce regulować rozporządzeniami ministra na przykład zwolnienia z PIT. To jest nie tylko niebezpieczne, ale także sprzeczne z konstytucją. Artykuł 217 Konstytucji mówi wprost: nakładanie podatków oraz przyznawanie ulg i zwolnień może być tylko dokonywane poprzez ustawę. Pomysły podatkowe Konfederacji to kurs na katastrofę. Oznaczają jeszcze większy chaos i jeszcze więcej patologii w systemie. Słuchajcie, nie tędy droga.